Zastanawialiście się kiedyś, co można dostać mając Titanica? Albo dwa? A najlepiej cztery? Dzisiaj się o tym przekonamy! Ponieważ dzięki Puzonowi oraz Karolce otrzymałem Titanic Huberta oraz Mozaik Korgiego. No, co prawda na chwilę, ale to i tak lepsze niż nie dostać wcale, co nie? I pójdziemy sobie z nimi wszystkimi na trading plaza, widzowie, i zobaczymy, co ludzie potrafią za nie dać. Dzień dobry, Puzon, słyszałem, że masz coś dla mnie.
Cześć, Wegorzyk! Znowu mnie chcesz oskamować.
Cześć.
Ja słyszałem też.
Tak, znowu przyszedłem cię oskamować. Co tam byś chciał, na co chciałbyś być dzisiaj oskamowany?
No pewnie na nowego Titanica, którego sobie kupiłem.
No to pokaż go. <laughs>
Czekaj, bo to słabo zrobiłeś, słabo, słabo.
Słabo, słabo.
Jup.
No dobra.
Już widzisz? <laughs>
Nie, nie widać nic za twoimi plecami.
No to włącz pety!
Ale ja mam włączone u Karo, widzę. Wsiądź na niego i zejdź.
Co? A, dobra, czekaj, bo naprawdę się nie pokazało?
No?
<laughs> Teraz?
<laughs> Nic.
Teraz?
Nie, teraz chodzisz w powietrzu, stary. Ty nawet nie siedzisz, ty chodzisz.
No to nieźle, kurde, dobra, to daj tego trade'a.
To nieźle. Ale zepsuli.
Titanic Hubert Shiny.
A ty go pokazałeś teraz?
No?
Ej, przysięgam, nic tutaj nie ma.
Nie no, ty kłamiesz, to nie ma możliwości, no co ty gadasz?
Gościu mnie troluje, <laughs> że ma nowego Titanica.
Co jest? Czekaj! Dobra, zrób jakieś pip czy coś, przysięgam, jest w trade'zie, czekaj! Ty ja ci... Czekaj, weź wyślij trade'a.
<laughs>
Ja muszę screena na odcinku pokażesz. Widzisz coś?
Nic.
What? Ej, pierwszy raz mam takiego buga, stary. Dobra, ja się zresetuję szybko, bo tu się dzieją...
Ej, ja bym się bał, stary, jak ty byś mi go dał, czy byłby on, czy by znikł.
Ej, no właśnie dlatego wolę się zestać, stary, to poczekaj sekundkę, poczekaj sekundkę.
Zresetuj, zresetuj. Widzimy się za sekundę.
Tak! Halo, czy widzisz już mojego Titanica, gościu?
O, dzień dobry, ale świecący Hubert, jakie oczka!
No, więcej warty niż ten poprzedni, ale jest brzydszy trochę.
Tak, to prawda, ale, no, więcej warty.
Ale i tak jest słodziakiem.
To prawda, no jest Titanikiem, to jest najważniejsze.
No, jest warty 10 trylionów praktycznie, więc jest git.
Fajny Titanic. No, to jest całkiem, całkiem ładnie. To ja bym go chętnie pożyczył. Nie, inaczej. To ja bym cię na niego oskamował, jeżeli jest szansa.
Ale musisz ten, wysłać mi trade'a.
Wysłałem właśnie.
No to się jeszcze ty zbugowałeś, no to jeszcze super.
Ja pierniczę.
Dobra, teraz ty się stujesz, mi się już nie chce.
O, dzień dobry, po raz trzeci Puzon.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Czy uda się nam stradować?
A, no musimy odczekać pewnie, no 19 sekund jeszcze, ale fajny, to co?
No to łapkę zostaw w tym czasie, łapkę zostaw.
O, wy zostawcie łapkę.
Subika.
Pika.
Co jeszcze mogę zostawić?
Komentarz swój w niku, bo rozdamy coś dzisiaj.
O tak.
Jeszcze rozdać, no, no, no.
Powiedz stop.
Stop.
A, no trafiło na Huge Hellrocka. No dobra, no to Huge Hellrock do rozdania, widzowie.
Haha, mega zik!
<laughs> Nieważne, ważne, że będzie darmowy, prawda?
O!
Dla widza. Mam pending do ciebie.
Nie, ja do ciebie!
A wyślij... Ja pierdzielę.
W tym samym czasie kliknęliśmy chyba.
Nie. <laughs>
To teraz ja się resetuję. <laughs> Dzień dobry po raz czwarty.
O, dzień dobry. No, dzień dobry, dobry.
<laughs> Czy uda się wytradować?
Chciałbym, bo chciałbym nagrać odcinek, w którym co będę dzisiaj robić, Puzon?
No nie, no luzik.
Co mam zrobić w dzisiejszym odcinku?
Nie wiem. Nie wiem, sprzedaj wszystkie toniki i wyjedź za granicę.
No i to jest myśl, widzowie. Zapraszam na Allegro. <laughs> Żartowałem.
Nie, przeproś!
Preston. Żart, żart, jak nic.
It was a joke.
Tak.
Ej, ale stary, za to wszystko mógłbyś za spokojnie Titanic ludzki albo kapibarę wziąć.
O. O. Możesz mi wysłać trade'a, czy nie?
Uwaga, 3, 2, 1, wysłany. It's already pending.
<laughs>
Stary, o co chodzi? Wyjdźmy oboje, w tym samym czasie dawaj, już innej opcji nie ma.
Tak, dobra. 3, 2, 1, go!
3, 2, 1.
Dobra.
Dobra, stary, jak teraz się nie uda, to już jest GG. Tak, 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 dlatego nic nie klikamy. To ten, łapkę zostaw.
Tak, widzowie, bo jeszcze tego nie słyszeliście, bo ja teraz dopiero pierwszy raz wszedłem do Puzona na serwer. Dobra, poszło.
Jest!
Jest! Widzę go, widzę go!
Widzisz? Jest!
Woo, mamy to! Titanic Hubert, ale podobno, widzowie, to nie wszystko. To podobno nie wszystko, bo tutaj jeszcze jest taka jedna pani. Była. Tu jest schowana!
Tutaj jest ukryta. Ukryta jest, ukryta jest.
Dobry, pani Karolinko.
Z nią jakoś tam dogadać.
Aha. Karola!
Karolala?
Ona śpiewa.
Chyba zauważy Karolala, jak napisałeś.
Chcesz mi oddać swojego Titanica? Napiszemy tak.
Ona ci odda.
Myślisz, że odda mi Titanica?
Myślę, że odda.
Oby, bo jak tak wejdę na Trading Plaza, to będę takim bogolem. A, Pewka codziennie rozdaje takie, napisała. O, git! Dobra, to mam Titanica, stary, za darmo.
No, życie.
Karolka to jest jednak gigaziom. Ty, nawet pieniędzy za to nie chcę.
No, to elegancko.
Dziękuję, idę go sprzedać. No i super, dobra, Karolka dała, Puzonik dał, więc widzowie, od razu na starcie mówię, żebyście sobie do nich wpadli, bo dzięki im patrzcie, jak to wygląda. Linki macie oczywiście w opisie. Ja mam 4 Titaniki i idę na Trading Plaza zobaczyć, czy w ogóle ktoś ma jakąkolwiek ofertę za nie. Dobrze, widzowie, aktualnie wygląda to no dosyć niesamowicie, trzeba przyznać. Mam 4 Titaniki. Mamy tutaj Titanic Jolly Cata, którego oczywiście znacie z moich odcinków. Mamy tutaj mojego Blue Ballona, który jest moim pierwszym Titanikiem i którego nigdy w życiu za nic nie sprzedam. Mamy też Mozaik Corgiego, którego dostałem właśnie od Karolki. Patrzcie, w ogóle jest on bardzo ładny. No moim zdaniem najładniejszy Titanic, jaki jest aktualnie w grze. No nie widziałem jeszcze kapibary, więc możliwe, że gadam głupotki, ale jest on prześliczny. No i mamy najnowszy nabytek Puzona, czyli Shiny Hubert. Tak, Shiny Hubert. No.
I wyobraźcie sobie, że żeby go mieć, Puzon oddał Shiny Mosaic Corgiego. No ja się nie znam, ale podobno wyszedł na tym na plus, więc witam w dzisiejszym odcinku, widzowie. Dzisiaj spróbujemy dostać ofertę za te 4 Titaniki. Zobaczymy, czy w ogóle jest ktoś, kto mógłby, no raczej nie. Ale może będziemy miło zaskoczeni. Tu już ktoś koło nas lata, Bartek. Sprawdźmy, co tam Bartek nam chce dać. I zaczynamy ofertę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć Huge Hellrocków, nawet sześć. Cupcake, Festive Cat, Huge Knife Cat, Huge Hellrock i to tyle. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O, walczy, ciągle walczy. Nie no dobra, nie będziemy marnować czasu. Obydwoje wiemy, że nie, ale ten pan tutaj, Mr. Bombastic. Dobra, Bombastic. Mr. Bombastic ma dwa Titaniki, więc tutaj może być nawet coś fajnego. Chcę je sprzedać. Masz obojętnie jaką owkę. Tak napiszemy. Mr. Bombastic nie jest Polakiem? Ale mnie teraz zaskoczył. Przecież myślałem, że Mr. Bombastic to jest Polak. Dobrze, dobrze, panie Mr. Bombastic. Zarzuć mi tutaj jakąś fajną ofertę, bo mamy tutaj Titanic Huberta. 885 ich jest shiny, to myślę, że jest ich z 15 na świecie może. No i mamy tutaj jeszcze takie inne rzeczy, ale Mr. Bombastic chyba nie chce. Dobra, dał ofertę, Huge Dragon. A. No myślę, że jakbym teraz nacisnął ready, to ten trade przeszedłby do historii Pet Simulator X. I będziemy tacy mili? Nie, nie będziemy, ja wiadomo, że nie. Ale ogólnie tutaj mało osób ma Titaniki, bo tylko on, więc ja zrobię sobie szybkiego reloga. O, skarpeta! Jezu, jaka ona jest piękna, chciałbym ją mieć. Ja zrobię sobie reloga na najlepszą trading plazę, jaka jest w grze. Witam tym razem z najlepszej, najlepszej i najwspanialszej trading plazy, jaka jest w grze i chyba wszyscy są w szkole. Wychodzi na to, że każdy, kto ma jakiegoś Titanica, jest kidem. No, ale tutaj... Uhuhu! Dzień dobry, panie, jak ty masz? Don't. Dobra, pan Don't. Czy pan Don't będzie miał ofertę? Aj, pan Don't jest w tradzie. Don't give a trade. Napiszemy mu. A, ja dałem don't give a trade. No w sumie to dziwne, ale Don't to jest jego nick. Nie, że nie dawaj mi trade'a. Panie Don't, ma pan trade'a? Halo, gościu, daj trade'a, bo ofertę mam. W sensie ty masz, dla mnie. Bo ty masz 3 Titaniki, ja mam 4. I ja bym chętnie się wymienił. No nie da się, no. Coś komuś rośnie! O, huge. Sam wysłał trade'a, więc może tutaj będzie troszeczkę lepiej. Kangur jestem. To będzie pewnie widz, który nie ma oferty. Jestem mega fan. O, dobra, ale coś daje. Huge Cat, więc fajnie. Huge Cat chyba ogólnie drogi jest teraz. Huge Techno Cat, Festive Cat, Ametystowy Dragon. Nie, nie mam go jeszcze niestety, ale jest ładny. Huge Storm Agony wersji Rainbow. Wow. Ale oczywiście no oferta zbyt słaba, ale jaki tu potężny gracz wszedł. Capybara się nazywa. Capybara, proszę, trade, trade. Trade, Capybara, musisz! Nie no, gościu, co mnie tutaj z planszy zmiata. Ale kumpel chyba nie chce dać trade'a. Proszę, Capibarko! No poszedł awczyć, masakra z tymi ludźmi. Jest, mamy! Dobrze, mamy trade'a z Capibarą, który patrzy, ile ma rapów. 28B.
Dobrze, i co on tutaj ma? Titanic Dominus Astra, Titanic Hologram Cat, drugi Hologram Cat, Hubert oraz Astra. I dał ready. <laughs> Ohohoho. Powiem wam, że mega dobry gościu, ale stratny byłbym, nie? Czekajcie, bo ja mam tak. Jego wartość to jest wartość, powiedzmy, że tak, tutaj, nie no, sam on to jest przecież dwa takie. Dobra, nieważne. Ale pierwsza dobra oferta. Także gdyby to były moje, pewnie też bym nie dał ready, ale trzeba przyznać, że jest to naprawdę dobra oferta, bo tutaj Dominus Astra... A, już jest anulowany trade. Za długo pewnie było czekane, bo tam Dominus Astra to są ładne, ładne Titaniki. W ogóle czy ktoś sprzedaje jakieś Titaniki? Nikt nic. Ha. Czy ktoś tutaj jeszcze jest? Mamy kolejnego trade'a, sprawdźmy, co on tutaj da. <laughs> Uwielbiam takie zdziwienie ludzi, właśnie jak się im pokazuje coś takiego i oni takie what, co jest grane? No, ale to jest tak. Puzon, Karola, mój. Can I offer Jolly? Of course, dobra, gościu chce dać coś za Jolly Cata. Sprawdźmy, co nam da za samego Jolly Cata w takim razie. Wow! Ogólnie to tutaj jak to jest? No, mój jest trochę rzadszy, podpisany przez partnera, no jest pierwszym Titanikiem, który jest chyba najdroższy aktualnie, o ile się nie mylę. Tutaj jest prawie trylion, ale to nie wynagradza i tu jest tylko jeden huge. Ogólnie jest to całkiem fajna oferta, co nie? I myślę, że gdybym kończył grać, ale nie kończę grać, widzowie, nie, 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 to może bym się na to zgodził, ale on zaczyna dodawać. Nie no, wydaje mi się, że ta oferta jest zbyt słaba, abym mógł tutaj ją zaakceptować. Także niestety XJF1Y, muszę ci podziękować. Ale muszę przyznać, że fajnie, bo trylion gemów prawie to jest coś, co zawsze robi wrażenie na człowieku. Kogo my tu mamy? Kogo goszczę? Kogo witam? Don't w końcu. Mamy trade'a. Zapytałem od razu, czy chce któregoś kupić albo się wymienić. Wolałbym tutaj oczywiście wymianę, bo ile ty, Don't, masz w ogóle pieniędzy? 375 bilionów tylko, także mało. Ale myślę, że oferta w Titanikach, które są tutaj, mogłaby być całkiem fajna. Maybe Titanic Red Ballon. Dobrze, sprawdźmy, co za Red Ballonika tutaj będą chcieli. Sprawdźmy, sprawdźmy. Ale patrzcie, on tutaj poleciał na podpis Puzona. Dziękuję, Puzonik. No i czekam, czekam, godziny mijają, a gościu się opierdziela. Halo, gościu, czekam. No weź, pokaż jakąś ofertę. Dobra, nie ma co, nie będziemy tyle czekać, jak gościu jest niezdecydowany. Może pan. A, dobra, wysłał jeszcze raz ten gościu. Napisał, że ma lepszą ofertę tym razem. No i co tu jest? Hologram Cat, Preston Mimic, Preston, prezent. To jest lepsza oferta? Nie no, zdecydowanie gorsza. Także tutaj tym bardziej muszę odmówić, zwłaszcza że on chciał Jolego mojego. Nie! Mówię ci, że nie, Niestety nie. Ja się czuję w ogóle teraz taki bogaty i trochę wystraszony, jak mam te rzeczy w swoim ekwipunku, bo to jest takie, no. Ten kapibara, co on tutaj ma za sprzęcior, no, no, wow. Kiedyś muszę zrobić sobie cały team Titaników. Myślę, że to by było w ogóle mega fajne. Ale dobra, sprawdźmy, czy ktoś jeszcze nam coś zaoferuje. Może pan? Dzień dobry, chciałbym mieć z panem trade'a, panie Kapibaro. Czy jest szansa na trade'a? Proszę, mam fajną ofertę dla ciebie. W sensie, ty możesz mieć fajną ofertę dla mnie, bo bardzo lubię balony, nie wiem, czy wiesz. Pewnie nie wiesz, bo mnie nie znasz, bo nie jesteś pewnie Polakiem, ale ładna kapibarka. No, on na kolanach w ogóle chodzi. Stary, nie ma problemu, nie musisz mnie prosić. Któryś z tych Titaników, nawet Hubert może być twój. A on się nie ugina, on tym razem chce dać ofertę za Huberta. Jak Hubert jest swoim najdroższym Titanikiem. Nie. Ej, co można z tego mieć? Kapibare, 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 kapibare. Przepraszam. A, on nie chce trade'a. Dlaczego nie? Oferta za Titanic Huberta Shiny. Tyle? Huge Kawaii Cat? No wydaje mi się, że ciężko by było. <laughs> Shiny! Tak, shiny! Ale nie mój. O, zaczął dodawać, jak się dowiedział, że on jest shiny. No i Storm Dominus, Marshmallow. Aha, aha. Czy on myśli, że on jest warty tyle samo, co on? Aha! Nie no, panie Decent, pan jest trolem, pan mnie troluje, pan chce mojego Titanic Huberta wersji Shiny za takie coś? No, no nie fajnie. Myślałem, że to będzie trochę poważniejsza oferta, ale jest kolejna. Lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery pety. Jak ja patrzę teraz na te Marshmallow Agony, to mam tylko w głowie przebłyski z tego, jak robiłem sobie całą armię. Wait, okej, czekam. Okej, okej. Co dalej? Lumpi. Szni! Shiny! To chyba chodzi o niego. <laughs> Nie no, Lumpi! Szanujmy się! Troszeczkę szybciej z tymi tradzikami, proszę, bo ja nie mam czasu tyle. Szni no trzchny. Nie, nie rozumiem. Nie no, dobra. Słaba owka, słaba owka. Myślę, że będzie lepsza, a tu niestety. Dobrze, i co my tutaj mamy? Pixel Cat, Capybara! O, jaka ona jest śliczna! Tak bardzo bym chciał mieć kapibary. I to jest oferta już tyle za mojego Titanica, no to trochę słaba, bym powiedział. Więc tutaj niestety nie, ale może ktoś inny. Ale zaczęło nagle tych ofert spływać, ale same huge, bo tutaj nikt nie ma Titaników. Za wcześnie to nagrywam, dzieci są w szkole. Znaczy dzieci, ludzie, którzy mają Titaniki. Tak chciałem powiedzieć. Dobrze, i Lola co tu ma? Lola za Mystic Corgiego chce dać Titanic Balloon Monkey. Ej, nawet nie wiem, czy to by nie był jakiś opłacalny deal, no bo... A jak dam jeszcze tak? Wydaje mi się, że to by było dobre, on za niego, albo za Huberta to by było wspaniale, gdyby nie był on shiny oczywiście, a z tych moich, on chyba jest tyle samo warty, co Titanic, ten, Red Balloon Cat? Ale no niestety, niestety, tak czy owak fajna oferta, myślę. Uuu, huge M10 prototype za Mystic Corgiego. Karolinka, robimy to, mam nadzieję, że nie będzie ci źle, bo daję ready. No, akceptuj, gościu.
<laughs> Offer, how? Titanic? Shee, you're crazy. <laughs> Uwielbiam takich ludzi, przysięgam, uwielbiam takich ludzi. Gościu jest pozytywnym wariatem, fajnie. I tak naprawdę z samej Trading Plazy to będzie tyle. Napiszcie w komentarzu, czy waszym ulubionym Titanikiem jest on, on, może on, albo on. Przypominam wam, że możecie dostać Huge Hellrocka w komentarzu. Napiszcie sobie oczywiście, że chcecie kamienia, wtedy ja wylosuję sobie jedną osobę, która może to dawać. Jeżeli chcecie ekskluzywy, bo mam ich bardzo, bardzo dużo. W sumie to event pety. Czekajcie, gdzie tu jest bank? To również to piszcie, widzowie, bo ja ich mam dużo. Już ostatnio miałem 2,5 tysiąca w banku. Mam 2137 petów w banku. I widzowie, jeżeli oglądaliście do końca i chcecie ekskluzywy, napiszcie w komentarzu fajny bank. Tak, i jak napiszecie fajny bank oraz swój nick, to będę wam wysyłać też ekskluzywy. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, idę oddać peciki, jak wiecie, bo to nie są moje. Także niestety muszę się z nimi żegnać, ale za niedługo pojawi się odcinek, gdzie będę mieć swojego własnego trzeciego Titanica. Trzymajcie się, dziękuję za oglądanie, jesteście wspaniali, cześć!